To jest główne wydanie Panoramy Lubelskiej. Dzień dobry, Jakub Drzewiecki. Zapraszam, a w serwisie między innymi pod prąd na ekspresówce. Ponad trzysta interwencji w czasie żniw. Fundacje i hospicja z europejskim wsparciem. Kolejny sukces lubelskich łowców głów. Udało im się namierzyć ukrywających się w Holandii dwóch przestępców poszukiwanych europejskim nakazem aresztowania. trzydziestotrzy i trzydziestosześciolatek zostali już przewiezieni do Polski w grupie ośmiu poszukiwanych skazanych kryminalistów.
Dwóch z ośmiu przestępców ekstradowanych do Polski to przestępcy poszukiwani przez lubelską policję. Dlatego moim i Państwa gościem jest podkomisarz Kamil Karbowniczek z Komendy Wojewódzkiej Policji w Lublinie. Witam, poproszę o szczegóły tego zatrzymania. Za co byli poszukiwani ci dwaj mężczyźni?
Kolejne poszukiwane osoby zostały namierzone przez lubelskich łowców głów. Mężczyźni byli poszukiwani europejskim nakazem aresztowania. Obydwaj e, byli poszukiwani za kierowanie zorganizowaną grupą przestępczą. trzydziestosześciolatek z powiatu hrubieszowskiego ma do odsiadki cztery lata i pięć miesięcy. On kierował zorganizowaną grupą przestępczą, która e, wprowadzała do obrotu znaczne ilości narkotyków. Jak ustalili policjanci, e, tych narkotyków mogło być co najmniej piętnaście kilogramów. Mężczyzna ukrywał się od dziesięciu lat, e, często zmieniał miejsce ukrywania się, zmienił także swój wizerunek, a także przy, podczas zatrzymania policjanci ujawnili przy nim polskie podrobione dokumenty, którymi się posługiwał. Z kolei trzydziestotrzylatek z powiatu chełmskiego poszukiwany był również za kierowanie zorganizowaną grupą przestępczą. Ta grupa e, wwoziła na teren Polski z Ukrainy bezakcyzowe wyroby e, tytoniowe. E, Tutaj uszczuplenie Skarbu Państwa z tytułu nieopłaconych podatków celnych wynosiło ponad półtora miliona złotych. Ten mężczyzna ma do odsiadki trzy lata i trzy miesiące pozbawienia wolności.
Mężczyźni, o których mówiliśmy, są już tam, gdzie być powinni, a lubelscy łowcy głów poszukują kolejnych osób, które uchylają się przed zasądzoną karą pozbawienia wolności.
Kolejne niebezpieczne zdarzenie na drodze ekspresowej. Tym razem sześćdziesięciosześciolatek jechał obwodnicą Kraśnika pod prąd. W dodatku robił to pojazdem, który nigdy na esce znaleźć się nie powinien. Na szczęście nikomu nic się nie stało. Sprawa znajdzie swój finał w sądzie.
Kierowca tego pojazdu jechał od Janowa w stronę Wilkołaza. Na wysokości węzła Kraśnik Północ nagle zawrócił i pojechał pod prąd w kierunku Polichny. Długo tak jechał?
Mężczyzna długo nie jechał, zauważył go kierujący samochodem, który jechał prawidłowo. Zrównał się troszeczkę z nim, zaczął trąbić i dawać mu ostrzeżenia. No niemniej przejechał pewien odcinek drogi i jadąc na czołowe zderzenie z ciężarówką, zjechał na pas zieleni, unikając tym samym zderzenia.
Na tym lista dobrych decyzji kierowcy się kończy. Drogowcy podkreślają.
Jeżeli już ktoś popełni właśnie taki błąd, wjedzie na drogę ekspresową pod prąd, to na pewno nie należy panikować. Nie można jechać nadal pod prąd, nie można zawracać, cofać, natomiast naj, najbezpieczniej w takiej sytuacji jest po prostu zatrzymać się na pasie awaryjnym, bezpiecznie opuścić pojazd, wyjść za bariery, no i wezwać pomoc drogową lub policję.
Policja w sprawie sześćdziesięciosześcioletniego kierowcy zwraca uwagę na jeszcze jedną kwestię środka lokomocji. To nie samochód, to czterokołowiec lekki.
On może wygląda jak samochód osobowy, niewielki samochód osobowy, ale takim samochodem w rzeczywistości nie jest. To jest pojazd, który osiąga maksymalną prędkość do czterdziestu pięciu kilometrów na godzinę i na pewno nie powinien się znaleźć na trasie szybkiego ruchu.
Kierowca czterokołowca stracił prawo jazdy. Policjanci ustalili, że był trzeźwy.
Żniwa w pełni. W ich trakcie dochodzi do wypadków oraz pożarów. Od początku sezonu Straż Pożarna interweniowała na polach już ponad trzysta razy. Strażacy i przedstawiciele środowisk rolniczych apelują o rozwagę, bo nawet najmniejszy błąd może być tragiczny w skutkach.
Przybysławice, Wola Przybysławska, Kaleń to tylko trzy przykłady zdarzeń z ostatnich dwóch dni, kiedy to dochodziło do pożarów w trakcie żniw lub transportu słomy.
Deszczowy lipiec i deszczowy początek sierpnia sprawił to, że tempo prac rolnych jest dosyć szybkie. Rolnicy jak najszybciej chcą zebrać rzepak, pszenicę, jęczmień. No i w związku z tym nie ma czasu na odpoczynek, nie ma czasu na smarowanie tych części ruchomych. Jest dużo kurzu, bo też ten kurz się nagromadził w roślinach. Słoma, przegrzany sprzęt, iskra i moment pożar.
W tych pożarach do tej pory spłonęło dwanaście kombajnów, sześć ciągników i dziesięć pras.
Musi być ubezpieczony ciągnik, musi być, mieć przegląd, musi być ubezpieczona maszyna. To wtedy można starać się o jakieś tam odszkodowanie, no ale zakłady ubezpieczeniowe no, niejednokrotnie zrzucają winę na rolnika, że coś tam zaniedbał.
Straż Pożarna zwraca uwagę, że tego typu pożary są bardzo niebezpieczne, bo ogień może szybko się rozprzestrzenić i zmusić do akcji większe zasoby ludzkie.
W wielu przypadkach wystarczyłoby zadbać o sprzęt w odpowiedni sposób, przesmarować wszystkie elementy cierne, chociażby ciągników, kombajnów, pras, bo do takich pożarów sprzętu w rolnictwie dochodzi najczęściej. Wyposażenie sprzętu również w podstawowy sprzęt gaśniczy, czyli gaśnicę, która ułatwi nam zgaszenie takiego pożaru w zarodku. Niektórzy rolnicy obserwujemy, że zabezpieczają się również w taki sposób, że zabierają na pole agregat uprawowy.
Strażacy apelują również o to, by nie wjeżdżać na ściernisko samochodem osobowym. Rozgrzane elementy auta w kontakcie ze słomą to niemal pewny pożar. Zdarzały się już przypadki poparzeń kierowców i pasażerów.
Kolejne umowy na unijne dotacje podpisane. Tym razem trzydzieści osiem milionów złotych trafi do samorządów, hospicjów i zgromadzeń duchownych. Pieniądze zapewnią pomoc osobom starszym, samotnym i schorowanym.
dziewiętnaście milionów złotych trafi do siedmiu stowarzyszeń, fundacji oraz samorządów na usługi zdrowotne w zakresie opieki długoterminowej. Skorzystają między innymi hospicjum w Dęblinie oraz mieszkańcy Ułęża, Wisznic i Krasnegostawu.
Opieka długoterminowa w domach pacjentów. Taka opieka, opieka będzie zorganizowana dla siedemdziesięciu osób i to będzie pierwszy segment realizacji projektu. Drugi to również usługi dla opiekunów pacjentów, przede wszystkim psychologa.
To będzie zatrudnienie, zwiększenie takiej opieki paliatywnej również, czyli będziemy zatrudniać osoby opiekunki, pielęgniarkę, o pomoc psychologiczną.
Kolejne dziewięć umów dotyczy rozwoju usług społecznych. Chodzi o wsparcie dla pięciuset trzydziestu dwóch niepełnosprawnych osób i ich stu sześćdziesięciu dziewięciu opiekunów.
Kwota dofinansowania to jest ponad milion siedemset tysięcy złotych. No, szeroki wachlarz usług społecznych na terenach tych gmin to jest niezwykle dla nas ważne.
Głównie opieka wytchnieniowa i asystent osoby niepełnosprawnej. Te dwa typy usług będziemy realizować z tych środków.
Połowa środków trafiła do gmin z lubelskiego obszaru metropolitalnego.
Powinno nastąpić jakiś rodzaj decentralizacji tych zadań i też chcielibyśmy bardzo, żeby to wszystko, co związane na przykład z opieką wytchnieniową, ale w związku z tym również z opieką nad i dziećmi, i dorosłymi potrzebującymi specjalnej opieki, żeby te zadania były dzielone i żeby były wspólne.
Ostatnia umowa to blisko dwa miliony złotych na transformację szkolnictwa specjalnego. Zajmą się tym siostry benedyktynki z Puław.
Będą to różnego rodzaju zajęcia dla uczniów i wychowanków tych wszystkich środowisk edukacyjnych i dzieci zdrowych, i tych z niepełnosprawnościami.
Będą zajęcia, będą konsultacje, będą warsztaty dla nauczycieli, zarówno właśnie tych środowisk, w których uczą się dzieci z niepełnosprawnościami, jak i też dla tych nauczycieli ze szkoły masowej.
Wsparcie unijne wynosi trzydzieści osiem milionów złotych. Projektem objętych zostanie dwa tysiące sto trzydzieści pięć osób.
Mam nadzieję, że to pomoże przede wszystkim tym, którzy tego potrzebują i ich rodzinom, bo pamiętajmy, że każdy z nas będzie kiedyś może obłożnie chory, każdy z nas będzie wymagał opieki medycznej i każdy z nas będzie musiał korzystać z pomocy drugiego człowieka.
Kolejne cztery i pół miliona złotych to środki z budżetu państwa.
Trwa wiecz- główna panorama lubelska. Zobaczmy, co jeszcze przed nami. Lublin przyjazny dla kierowców. Włoski początek Tour de Pologne kobiet. Hrubieszów znalazł się na trasie Tour de Konstytucja. Piąta edycja tej inicjatywy poświęcona jest ochronie godności gwarantowanej przez ustawę zasadniczą.
Dostrzegaliśmy taką potrzebę, żeby rzeczywiście uświadomić też wszystkim, że taka kwestia jak właśnie godność jest zawarta także w Konstytucji. Mało tego, wiele osób jest też zdziwionych, że jest artykuł trzydziesty, który mówi o tym, że ta godność ma być chroniona też przez władze jako takie w naszym kraju. Więc nie jest to takie też obojętne. Rozmawiamy też i o tym, w jaki sposób my sami możemy chronić tej godności, ale też mówimy o tym, na czym polega nasza wolność.
A teraz o drodze, która stała się kością niezgody. Jutro na naszej antenie w programie Zdarzenia opowiemy o konflikcie między właścicielem działki a wykonawcą gminnej drogi w Lipnikach na terenie gminy Sosnówka. Na prywatnej działce leśnej wytyczona została droga. Problem w tym, że doszło do pomyłki i wysypano żwir na fragmencie, który nie należy do gminy. Teraz właściciel działki żąda przywrócenia drogi do stanu pierwotnego.
Posesja po prostu moja się kończy tam. Więc w tym momencie, kiedy ją zagrodzę, ten pan nie ma wyjazdu w ogóle. Gmina tym się po prostu nie zajmuje. Radny wstaje i mówi, nieważne jakim kosztem jest wybudowana droga, ważne, że ten po prostu gospodarz ma dojazd, tak? A o tym, że mi zniszczyli po prostu kawał działki, to już jest nieważne. Droga powinna iść tędy, wchodzić tutaj w tą, w tą właśnie, tutaj jest wybudowane na dokumentach, że jest droga zgodnie z projektem budowlanym. Tutaj ona zakręca i po prostu wchodzi na styk przy tym słupie energetycznym. I tak powinno być zrobione.
Nie ma obowiązku zawiadamiania wszystkich okolicznych mieszkańców, właścicieli działek o tym, że będzie robiony ten remont. Zostało to podane do wiadomości ogólnej, wiadomo, bo był zrobiony przetarg, więc o wszystkich tych remontach, bo to nie była jedna droga, to nie był, to był Fragment, jeden z wielu dróg, które zostały wybrane przez radnych gminnych w trakcie sesji. Nikt nie był tego świadomy, że nastąpił gdzieś błąd w pomiarach i że ta droga została przesunięta. No.
Nie mieliśmy do tej pory żadnych takich sytuacji, jak tutaj wynikło. To jest po raz pierwszy. Dowiedziałam się o tym, że droga została nieprawidłowo przeprowadzona na tym odcinku w okresie zimowym. Nie czuliśmy się przede wszystkim winni jakiejkolwiek krzywdzie wyrządzonej czy szkodzie temu panu. A to, że pan proponował nam z ubezpieczenia coś, no to też to nie było zgodne, no bo w sumie za co? Firma ubezpieczeniowa, żeby wypłaciła, to musi mieć jakieś dowody, prawda? To ja nie wiem.
W czasie pracy ekipy telewizyjnej na miejscu pojawił się sąsiad pana Mariana. Właśnie do jego posesji prowadzi wyremontowana droga.
Proszę spojrzeć.
No i co?
Mam wypis z rejestru gruntu, proszę pana.
No.
Droga, proszę pana, ma pięć zero pięć.
No.
Tutaj, proszę pana, ma droga cztery zero pięć.
No.
Od tego palika. Proszę pana, od tego palika geodezyjnego w prawą stronę droga ma cztery metry.
Jak na słupie?
Ja stoję na swojej działce, proszę pana, teraz i niech sobie pan jedzie. Jedź pan sobie. Jest nowo wybudowana droga, tak?
No.
Bo ja stoję na prywatnej swojej działce.
Tak jest.
Proszę bardzo. Tu jest palik, proszę bardzo. No jedź pan.
No.
Niech sobie jedzie samochód. Tak wybudowała gmina po prostu drogę.
Dobrze wybudowała, bo droga jest o tu.
Wójt zlecił po prostu i teraz jest spychanka na geodetę, na wykonawcę. Yy, tylko że gdzie jest kierownik odbioru, gdzie jest kierownik robót, gdzie jest po prostu yy, inspektor robót budowlanych.
A więcej na ten temat w jutrzejszym programie Zdarzenia i reportażu Marceliny Krawczyk-Widomskiej. Zapraszamy przed telewizory o siedemnastej pięćdziesiąt pięć. Lublin w czołówce miast przyjaznych kierowcom. Tak wynika z rankingu przygotowanego przez portale branżowe. Stolica województwa lubelskiego uplasowała się na drugim miejscu w kraju. W badaniu brano pod uwagę między innymi średnią prędkość jazdy w mieście, liczbę kolizji czy wysokość opłat w strefach płatnego parkowania. Jak sami zmotoryzowani oceniają Lublin?
W tegorocznej edycji ogólnopolskiego rankingu miast powyżej trzystu tysięcy mieszkańców Lublin znalazł się zaraz za Bydgoszczą. Stolica regionu wyprzedziła nawet Kraków i Warszawę, które znalazły się na trzeciej pozycji. A jak oceniają sami kierowcy, czy Lublin jest dla nich przyjaznym miastem?
Po części może jest, po części nie jest. Trochę jednak dziurawe te drogi mamy w Lublinie. No ale za to jest dużo miejsc parkingowych w strefie.
No, fakt, że te strefy też się powiększają, no i trzeba też sięgać do kieszeni, ale no chyba nie jest jeszcze, nie jest jeszcze tak źle.
Myślę, że Lublin, wiadomo, jest mniejszy ruch, mniejszy ruch, troszeczkę mniejszy natłok. Zależy jeszcze w jakim dniu, tak? Czy to jest na tygodniu, czy to jest na weekendy, no i w jakich godzinach. No.
Miasta porównywane są w kilku kategoriach. To między innymi komfort podróżowania, ceny na stacjach paliw oraz koszty związane z użytkowaniem samochodu. W porównaniu z miastami za naszą zachodnią granicą Lublin wypada zdecydowanie lepiej, chociażby pod względem opłat za parkingi.
No zdecydowanie, zdecydowanie taniej. Także
A tam jakie ceny za parking?
powiem szczerze, że trudno powiedzieć, to w zależności od godzin i, i w ogóle jest bardzo ciężko znaleźć jakieś miejsca parkingowe, coś w tym stylu, ale Lublin jest super w porównaniu z Niemcami.
Lublin wygrał z innymi miastami w kategorii najniższych opłat za ubezpieczenie auta. Średnia cena za O C w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wyniosła w Lublinie sześćset osiemdziesiąt dziewięć złotych, a w Gdańsku to koszt rzędu tysiąca złotych. Lublin znalazł się też na drugim miejscu wśród miast, w których poruszamy się na drogach najszybciej.
W okresie wakacyjnym? Dobrze. Na pewno te remonty, które teraz trwają, pomogą nam w tym, żebyśmy lepiej się poruszali po tych ulicach. Dużo ludzi narzeka, kiedy są remonty, ale ja uważam, że te zmiany, które się teraz toczą, będą jeszcze bardziej sprzyjały nam, żebyśmy mogli lepiej po tych ulicach się poruszać.
I to właśnie remonty ulic w dużej mierze wpływają na poprawę komfortu jazdy i bezpieczeństwa kierowców. Lubelski ratusz wymienia ostatnie drogowe inwestycje. Choć wielu kierowców lubi narzekać, to ci jeżdżący po Lublinie wcale nie mają do tego powodów. Niskie opłaty za parkowanie oraz liczne remonty dróg sprawiły, że Lublin znalazł się na drugim miejscu w kraju. Dla Panoramy Lubelskiej Marcelina Krawczyk-Widomska.
Historia szkoły zapisana na ścianie. W pierwszym liceum ogólnokształcącym imienia Stanisława Staszica odkryto historyczne oznaczenia sal. Natrafiono na nie podczas remontu szkoły. Napisy pochodzą prawdopodobnie jeszcze z czasów międzywojennych.
To wyjątkowe odkrycie. Dziesięć inskrypcji pochodzi prawdopodobnie z okresu międzywojennego. Każdy z napisów umieszczony jest nad wejściem do sal, w których odbywały się zajęcia.
W czasie prac remontowych korytarza nasz konserwator, pan Tomasz Modelski, był zmuszony do usunięcia starej warstwy, starej warstwy farby. No i pomalutku zdzierając tą farbę zobaczył właśnie napisy i później już sukcesywnie zdejmował kolejne warstwy farby, tak żeby nie uszkodzić tych napisów.
Miejski konserwator zabytków potwierdza, że takich malowideł w starych budynkach jest do odkrycia znacznie więcej. Dawniej właśnie w ten sposób oznaczano wiele miejsc.
Częściej korzystano w tamtym okresie z malowania różnych informacji na ścianach. Tak samo kiedy zobaczymy czy historyczne zdjęcia Lublina, czy w wielu miejscach do dzisiaj widzimy tak zwane ghost signy, jak to się na świecie określa.
Czyli różnego rodzaju malowane szyldy, napisy informujące o funkcjach różnych budynków. Było to bardzo częstą praktyką, dużo częstszą niż dzisiaj, że szyld po prostu malowano na elewacji.
To już kolejne tego typu odkrycie w szkole. Kilkanaście lat temu podczas prac remontowych w niższych kondygnacjach budynku odnaleziono grafikę przedstawiającą dwóch żołnierzy. Prawdopodobnie namalowano ją w czasie okupacji, kiedy to budynek szkoły zajęli żołnierze Wehrmachtu.
Przedstawia żołnierza niemieckiego, tak jadącego na prawdopodobnie łosiu i na górze żołnierza brytyjskiego z literką V, z rękami podniesionymi do góry, który biegnie. Więc ciężko powiedzieć, co to oznacza, kiedy to zostało wykonane. No niemniej jednak no, też jest pewną częścią tego budynku, tej historii, która tutaj miała miejsce.
Dyrekcja szkoły ma w planach wyeksponować odkryte napisy, a na korytarzu, gdzie się znajdują, ma zostać utworzona specjalna strefa historyczna Staszica.
Chiara Consonni po finiszu z peletonu wygrała pierwszy etap kobiecego Tour de Pologne. Tuż za nią francuska Austriaczka i czwarta Kaja Rysz. Druga z Polek Dominika Włodarczyk przyjechała na metę na dziesiątym miejscu. Jutro kolarki będą się ścigały na pętli ze startem i metą w Chełmie.
Dominika Włodarczyk przed kilkoma dniami była tuż za podium kobiecego Tour de France. Jeszcze nie zdążyła w pełni wypocząć, jednak to ona ogniskuje największą uwagę kibiców.
Bardzo chciałam wystartować w Polsce, pokazać się polskim kibicom. Dlatego też tutaj jestem. Nie wiem, w jakiej roli, bo nie wiem, jak będę się czuła. Jestem bardzo wyrozumiała dla swojego ciała i dla swojego organizmu. To był bardzo, bardzo duży wysiłek na, na Tour de France. To nie jest żadna zasłona dymna, więc po prostu nie mam zielonego pojęcia, na co mnie stać, ale chcę się cieszyć ściganiem w Polsce.
Pierwszy etap, pętla ze startem i metą w Zamościu, nie jest zbyt wymagający. Płaskie trasy nie sprzyjają ucieczkom, choć są też miejsca, w których można próbować się urwać.
Trasa wbrew pozorom łatwa, ale nie jest aż taka łatwa, ponieważ zrywa się wiaterek, może być różnie. Odsłonięte tereny, przewyższeń aż nie ma takich strasznych, dopiero tam w okolicach Krasnego Brodu, Zwierzyniec, gdzie można będzie się próbować urwać. No a końcóweczka to typowa dla sprinterek. Nawet jak pójdzie odjazd, to na tych dwudziestu kilometrach praktycznie jak stół prostych są w stanie pewnie zniwelować.
Na takich etapach liczą się dyscyplina i refleks.
Przyjechałyśmy tutaj walczyć, etapy są bardzo, bardzo fajne, szczególnie pasują pod moją e, charakterystykę. Jesteśmy tutaj z Martą, dwie e, z World Touru, mamy młodsze koleżanki z drużyny, także na pewno będziemy, będziemy je wspierać i uczyć, jak do tego podejść.
Swoje ambicje ma każda z dwudziestu ekip na starcie. Wśród nich aż siedem to teamy World Tourowe.
Największy atut no to jest, że jesteśmy polską drużyną, że mamy w sumie wspaniałych kibiców z Polski i to na pewno niesie. Już się ścigałyśmy na polskich fajnych wyścigach i naprawdę polski, polscy kibice noszą po prostu nas.
Choć dzisiejsza pogoda zwykłym śmiertelnikom zdecydowanie nie kojarzy się ze stukilometrowym ściganiem na rowerze, dla profesjonalistów to idealne warunki.
Jest delikatny wiaterek, jest około pewno trzydzieści stopni będzie, także Mamy lato, także też nie ma się co, co oszukiwać. Cieszmy się z takiej pogody, a nie, nie z deszczu czy zimna. Czyli nie, myślę, że będzie więcej pozytywnych głosów z racji tej pogody niż, niż jakichś negatywnych.
Tour de Pologne Women w całości rozstrzygnie się na Lubelszczyźnie. Sygnał produkowany przez T V P dotrze do około sześćdziesięciu krajów.
Pomimo że nie jesteśmy w World Tourze, ale mamy siedem drużyn, drużyn z World Touru. Mamy bardzo silną obsadę, a w World Tourze jest tylko czternaście drużyn, czyli pięćdziesiąt procent drużyn tutaj przyjechało, chcą startować tutaj, czyli możemy pięknie poprzez sport promować, pokazywać województwo lubelskie, tak cudne miasta jak dzisiaj jesteśmy, Zamość, Chełm, Kraśnik, w ogóle całe województwo lubelskie, całe Roztocze.
Wielkie ściganie w regionie potrwa trzy dni. Ponad trzysta trzydzieści kilometrów rywalizacji pozwoli wyłonić zwyciężczynię, najaktywniejszą kolarkę oraz najlepszą drużynę.
A za chwilę prognoza pogody i wieczorne wydanie Panoramy Lubelskiej, oczywiście o dwudziestej pierwszej trzydzieści. Dziękuję, do zobaczenia.